Six Mates Club pochodzi z Piaseczna, sześciu kolegów z, z, założyło klub. Uczymy z pasją, czyli uczymy technik pomału. Każdy może przyjść, nauczymy od podstaw. Nie ma presji na wynik, na cokolwiek. Nie liczy się wiek. Tylko ruch, przyjść, ćwiczyć, pomożemy. Znamy się z klubem Gladio z Lublina, z trenerem Wojtkiem. Prowadzi u nas co piątek treningi no gi. Bardzo fajnie. Jest, jesteśmy mu za to wdzięczni. Jest rewelacyjnie. A przede wszystkim przyjechaliśmy do Gladio, żeby sprawdzić nasze umiejętności, bo jesteśmy nowym klubem. Chcieliśmy sprawdzić, jaki zrobiliśmy progres. Wydaje nam się, że fajnie, ale trener Wojtek to oceni. Super atmosfera, ludzi do bicia mnóstwo, a więc fajnie. Zapraszamy wszystkich i tu, i tu.